Panowie, będziemy powoli przechodzić do tematu Legii Warszawa. 85. minuta. Paweł Ślęzak za chwilkę zda nam relację. Natomiast jest jeszcze jedna sprawa. Pół godziny przed dzisiejszym spotkaniem oficjalna strona Legii, i tutaj już mówię, temat Ligomistrzowe zamknijmy, publikuje wywiad z prezesem i właścicielem klubu Dariuszem Mioduskim. Myślę, że ta koincydencja nie jest przypadkowa. Chodziło o to, żeby w dniu tak istotnego meczu, który ma być też takim elementem odbudowy morale zespołu, głos szefa klubu się ukazał. Za chwilkę zobaczą Państwo fragmenty. Pierwsza rzecz, najważniejsza, myślę, odpowiedź prezesa Mioduskiego na temat Marka Papszuna. Tych spekulacji było wiele w mediach. Tak, mogę potwierdzić, że chcemy się porozumieć ze szkoleniowcem i jego sztabem. Jeśli nie będzie możliwe zatrudnienie go zimą, jesteśmy gotowi poczekać do końca sezonu. Uważam, że Marek Papszun przy odpowiednich warunkach do pracy, które są w Legii, jest obecnie najlepszym kandydatem, by rozwinąć nasz zespół w najbliższych latach. Mam przekonanie, że charyzma, wiedza, doświadczenie trenera Papszuna bardzo pozytywnie połączą się z filozofią klubu. Czarno na białym już jest to powiedziane.
Znaczy, ja szanuję prezesa i właściciela Legii, pana Mioduskiego, no ale uważam, że takie trochę to jest niesportowe w czasie sezonu, kiedy kontrakt ma do czerwca i jeszcze nawet nie minęło to pół roku do końca kontraktu,
Żeby negocjować z trenerem, który pracuje w innym klubie.
żeby negocjować z trenerem, pracuje w innym klubie.
Za chwilkę, wiesz co,
O podobnej sytuacji dzisiaj rozmawialiśmy z Rose z Gladbach, kiedy przychodził do Dortmundu.
Marco Rose, Borussia.
No uważam, że
Spójrzmy, przepraszam Tomku, za chwilkę oddam ci głos, bo już widzimy następne ważne wątki, które w tym wywiadzie padają.
nie ma problemu.
Przepraszam za to miejsce w tabeli, na którym jesteśmy. Ta sytuacja nigdy nie powinna mieć miejsca. Rozumiem gorycz kibiców, też czuję gniew i wiem, że sytuacja wymaga nie tylko diagnozy, ale zdecydowanych działań, które podejmujemy. Jednocześnie dziękuję całemu środowisku związanemu z naszym klubem za słowa wsparcia, kibicowską postawę w tych trudnych dla nas wszystkich chwilach. Szczególnie w momentach sukcesu potrzeba więcej pracy, pokory, jeszcze raz pokory. To ma być motywacja do dalszej pracy, poczucie, że jesteśmy na początku drogi rozwoju, a nie osiadanie na laurach po jednym czy drugim mistrzostwie i tak dalej, i tak dalej. Ten wywiad jest dostępny na oficjalnej stronie Legii Warszawa, ale wróćmy do tego.
Tak, ale wywiad wywiadem, ale uważam, że łamie się jakaś etyka w piłce. Stało się to w Niemczech, o czym rozmawialiśmy z naszym kolegą z Dortmundu.
Nie tylko w jednym klubie, bo Adi Hutter odchodził z Eintrachtu na miejsce Rose do Borussii Mönchengladbach w takim samym stylu.
Nie tylko w jednym klubie. Dokładnie. Na miejsce Rose, też korzystając z klauzuli, i uważam, że jeżeli Marek Papszun pracuje w Częstochowie i jeżeli jest właścicielem dogadany, tak kiedyś powiedział, że w styczniu może odejść, to uważam, że no wszelkie jakiekolwiek negocjacje i rozmawianie z trenerem, gdzie niedawno jeszcze między sobą grali, no to łamie taki jakiś kręgosłup moralny piłki profesjonalnej. To jest moje zdanie i uważam, że coś takiego miejsca nie powinno mieć, no ale widocznie
Zobacz nawet z perspektywy zawodnika teraz Rakowa Częstochowa.
no.
Co ci zawodnicy mają sobie myśleć, wiedząc, że ich trener prawdopodobnie za chwilę odejdzie. W tym momencie, kiedy jeszcze on jest ich trenerem i oni grają,
No to dlatego mówię, że to tak jest nie do końca, wiesz co, problem jest u nas też, że my cały czas mówimy, że my wszystko wymyślamy sami najlepiej, zamiast uczyć się od najlepszych lig w Europie. I to jest też ogromny, ogromny nasz problem.
Ja myślę, że tak jak z zatrudnieniem, to co było bardzo śmieszne, zatrudnienie Michniewicza wtedy, kiedy był jeszcze trenerem kadry młodzieżowej, miał dwa ważne mecze i Legia miała ważne mecze, to było śmieszne bardzo, ale teraz to już nie jest śmieszne, to już jest smutne bardzo, dlatego że zatrudniając teraz Gołębiowskiego, mając jeszcze przyszły mecz <laughs> ze Spartakiem bardzo ważny, gdzie może mogą Legia zająć trzecie miejsce, mówi o tym, że prowadzi rozmowę, że na 100% prawie przyjdzie Papszun wiosną. Nie rozumiem tego.
Znaczy ja myślę, że o tej sytuacji i z tego co wiem tak było, Marek Gołębiewski został poinformowany, że pracuje do końca sezonu, albo teraz się okazuje, że tylko do zimy. On chyba zdaje sobie sprawę, że wróci do rezerw, które prowadził jeszcze do niedawna.
Ja myślę, że to, co powiedział, to z czym się zgadzam z prezesem Mioduskim, to jest to, że to jest początek drogi. Ja myślę, że cały czas on jest na początku swojej drogi. Co do warunków, prezes i osoby, które są blisko podejmują decyzje.
Ale kto? Prezes czy...
Warunki do pracy. Warunki do pracy są dobre, tylko warunki do pracy stwarzają ludzie i to ludzie, z ludźmi się pracuje. I tu jest największy problem. Można mieć wspaniałe boiska, wspaniały obiekt, ale niestety to są ludzie. Zawsze ludzie są najważniejsi w tym wszystkim. I uważam, że Legia, jest pytanie, czy będzie przygotowana, jeżeli Papszun przejdzie do Legii, czy Legia jest przygotowana, dlatego że decyzyjność to jest po prostu coś, co jest wielkim bałaganem i nie ma w ogóle logiki w tym, nie ma jasności, nie ma jak gdyby zrozumienia.
Nie ma linii i kierunku. No.
Tak, ja myślę, że i zawodnicy, i trenerzy tak naprawdę nie są zorientowani, co tam się dzieje, jaka jest przyszłość, jaka
Przypomnijmy, że
sprzedają najlepszy zawodnika w trakcie, kiedy już nasz przykładowy Juranowicz, sprzedają zawodników, którzy byli podstawowymi graczami, gdzie dali mistrzostwo Polski Legii, sprzedają czy Wszołka, Gwila, prawda, Wesowicz i tak dalej i nie mają na tych pozycjach.
Wszołek musiał odejść w ogóle.
No tak, muszą, ale w ogóle nie ma tam logiki. Także czy dadzą Papszunowi taką władzę, co źle by świadczyło o klubie, bo dobry klub to jest zorganizowany i przychodzi trener i ma swoje zadania.
Wchodzi w swoje szyny i tymi szynami jedzie.
Tak, swoje szyny sportowe, ma Klub ma swoją wizję i on jak gdyby wchodzi w tą wizję. A tutaj chodzi chyba o to, że trener przyjdzie i będzie musiał wszystko zbudować pod względem sportowym. A sądzę, że nie na tym to polega, że po prostu czy Legia jest gotowa na Papszuna?
Ale wiecie, podam wam jeden przykład.
To ja mam duże, duże obawy.
Powiem wam jedną rzecz. Papszun jako trener się sprawdził. Przypomnijmy, że on buduje klub Rakowa trzeciej ligi, gdzie tej presji nie było i fajnie się pracowało i robił jeden awans, drugi awans. Teraz wiadomo, że są klubem, który jest tam w pierwszej trójce w Polsce, mega poukładanym, płacącym piłkarzom regularnie, to też jest ważne. Ale wiecie, ilu dobrych trenerów, którzy w mniejszych klubach, a tak trzeba porównać kaliber z całym szacunkiem do Rakowa, Raków jest mniejszym kaliberem jak Legia, no tak trzeba to powiedzieć.
To w ogóle nie można porównywać.
No, to teraz wam jedną rzecz powiem. Wiecie, ilu trenerów w Niemczech sobie nie dało rady, przechodząc na przykład z Mainz do wielkiego klubu i sobie nie dali. To nie jest tak łatwo, tak jak Darek też fajnie powiedział. Tam też jest właściciel, który niesamowicie Papszuna wspierał. Tam nie było też takich gwiazd, jakie są w Legii. I to ogarnąć, ten ogródek, to nie wystarczy przyjść i krzyknąć.
Zapanować nad nimi, tak. To jest...